Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie dzisiaj. Pogadamy sobie o tym wczorajszym półfinale Must Be The Music, którego miałam nie oglądać, ale potem ostatecznie stwierdziłam, że sobie obejrzę i zobaczę, co mają do zaoferowania ci uczestnicy, którzy zostali wybrani przez jury do tego półfinału. Szczerze mówiąc, ten półfinał był na całkiem dobrym poziomie. Całkiem dobrze mi się słuchało tych wykonań. No, półfinalistów, którzy przeszli do finału, było czterech. Dwójka absolutnie słusznie, czyli Dawid Dubajka, który w ogóle, jak go zobaczyłam pierwszy raz, myślę sobie, Boże, skądś go znam? Gdzieś ten człowiek już mi się o oczy obił. No i miałam rację, bo sprawdziłam sobie w internecie i Dawid był też w The Voice of Poland. No ale Dawid Dubajka, <laughs> no to Boże, on zaśpiewał swoją piosenkę. Tak dobrze to zaśpiewał, tak cudownie. Po prostu, no, ja nawet na niego głosowałam. Ja raczej rzadko głosuję w takich muzycznych programach, ale dzisiaj stwierdziłam, wczoraj stwierdziłam, że nie no, Dawid musi przejść, Dawid musi przejść. Więc to jest mój faworyt. Genialni byli też Kuba i Kuba. No to w ogóle tak ruszyło serce ten numer. Taki był rozdzierający, taki mocny, tak po prostu dobrze zaśpiewany, że ja nie mam słów. Po prostu tak to było dobre. Nie wiem, jak to opisać. Rewelka. I uważam, że oni mogą być faworytami do ogólnego zwycięstwa. Nie wiem jeszcze, kto się dostanie z drugiego półfinału, ale na razie mi się wydaje, że to może być ostry faworyt do ostatecznej wygranej. No, pozostałe dwie finalistki no, dużo kontrowersji wywołały. Przede wszystkim Helena Ciuraba, która no, ma 14 lat, no, ale no, ta piosenka była słabo zaśpiewana. No, to jest półfinał Must Be The Music, no. Ja rozumiem, że gdzieś tam, no fajnie, że się dostała do tego półfinału, no super, wybrali ją, okej, ale no ja nie wiem, co się z tymi widzami porobiło, z całym szacunkiem, ale dla mnie zdecydowanie bardziej na ten półfinał zasługiwał między innymi zespół Aterra, który jest metalowym zespołem. Ja metalu nie słucham, ale oni w tym numerze robili naprawdę dobrą robotę i moim zdaniem powinni przejść. No i no, to Helena słabo zaśpiewała, no nie będę ukrywać. No jest jeszcze Zosia Karbowiak. Tutaj też jest dużo kontrowersji, bo gdzieś tam po tym wykonie miała trochę jakby takie trochę spięcie z Miłoszem, że on jej powiedział, że dla niego to było takie chyba, nie wiem, czy nie będę cytować, ale mi się wydaje, że to było coś, że prostolinijne, takie po prostu No, było po prostu takie zwykłe, nic jakby niczym się nie wyróżniał ten wykon i trochę miał rację, no bo to jednak jest też cover. No tak jak mówili też jurorzy i ja się z tym zgadzam, że w takim programie Must Be The Music, no w półfinale ciężko się przebić z coverem, no. Ciężko się przebić z coverem. A no to też było tak zaśpiewane, no prosto. Fajny ma głos pani Zosia Karbowiak, ale no niestety no uważam, że byli lepsi po prostu. No przykro mi to mówić. Ale no te dwie finalistki wzbudziły kontrowersje. Reszta dwójka finalistów w 100% zasłużenie. Ja się nie mogę doczekać, czy się nie mogę doczekać? No myślę, że będę oglądać ten drugi półfinał. Zerknę półokiem. Zobaczymy, zobaczymy, bo no gdzieś tam troszkę pozostawił niesmak ten pierwszy półfinał. No zwłaszcza, że Aterra nie przeszli. Uważam, że zasłużenie mogliby przejść. No i gdzieś tam, no słabo, ale dobra, zobaczymy. Może obejrzę, może nie. W każdym bądź razie piszcie w komentarzach koniecznie, jacy byli wasi faworyci w półfinałach i czy zgadzacie się z moją oceną. Do zobaczenia, do usłyszenia.